Ofreceré el aroma del ámbar. Ofreceré el cedro y mis lágrimas.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Little Big Planet. Ze mną oczywiście Karolina.
Witajcie.
Jak widzieliście, tutaj od razu na co rzuca się w oczy, to to, że pomalowaliśmy sobie kapsułę całą na zielono, różne kwiaty, nalepki i tak dalej. I zobaczcie, nasze postacie też zostały pomalowane w tym czasie, tak więc <laughs> jest też taka możliwość, że właśnie kiedy malujemy, też nasze postacie się po prostu całe upieprzą. Ale okej, przejdziemy sobie do levelu, który mieliśmy zagrać w dzisiejszym odcinku. Jest tutaj po prostu poziom ślub i zagramy sobie na levelu ciemność. Mamy 57%, zobaczymy, jak pójdzie nam teraz.
To jest ta straszna runda.
Okej. Level jest dosyć ciemny, jak sami widzicie. Ale no, jak sama nazwa jego wskazuje, to jest level ciemność, tak więc będziemy musieli się zmierzyć właśnie też z ciemnością. Zobaczcie sobie, okej, dobra.
Patrz na tego pieska.
Ten piesek oddaje strasznie dziwne dźwięki, ale nawet jak pies nie wygląda, to bardziej wygląda jak jakiś szczur, nie?
Ej, czekaj. Taki bawół.
<laughs> Jak nosem śmiesznie robi. Ale okej, dobra. Musimy nazbierać tutaj wszystkie te bańki.
Aj. No, skakuj na niego.
Czekaj, czekaj. Ja to przeskoczę sobie.
No, ale trzeba te...
Aha, dobra.
Ale to wystarczy w tą stronę. Chodź tutaj.
Co?
Po tej stronie jego stanąć, to o...
Chodź, biorę go za tutaj.
<laughs> Aj.
Aj!
Wystarczy go stanąć tak po lewej stronie, to wtedy on idzie do...
Aha, bo on jest to jest pies dwustronny, okej, dobra.
A <laughs> jak dwustronny pies.
No tak, no dwustronny jest, patrz. On ma ten ryjek z tej strony.
Jak z tej strony?
No zobaczysz później, chodź. No i czemu nie?
Trzeba stanąć z przodu.
No dobra, stoję.
Moment.
To ma lampkę, dobra. Chodź dalej.
Tu wcześniej były naklejki, ale już je zebrałam.
Okej. Wszystko już tam jest niepotrzebne. A nie, jeszcze jest.
Nie, on będzie jeszcze potrzebny. No chodź.
Okej, tu też była nalepka, ta bombka tutaj. O, tutaj właśnie też była nalepka, więc warto na to wejść po prostu sobie. No czekaj, bo... Okej. <laughs> Tutaj wcale jesteśmy otwarli uwaleni, patrz. Wcale zieleni.
No ty bardziej.
Czekaj, czekaj.
Ja tu muszę spuścić to i wjedziesz z nim.
Tak?
No, wejdź na niego.
No.
Coś nie mogę, o.
No, wjechałem.
No, idź do tyłu teraz z nim.
No nie mogę. Okej, dobra.
No i teraz do przodu.
Dobra, jesteśmy już na górze. Prawie. Dobra, chodź dalej, chodź.
Ej, no czekaj.
Teraz?
Teraz na dół, bo tam jest taki dym, który cię zabije.
Okej, na dół idzie.
Tu też wcześniej była naklejka, ale ją zebraliśmy.
No. No teraz już w ogóle nic nie widzę.
Ale to musimy czekać na naszego pieska.
Aha, on idzie tutaj. Widzicie, pies jest tutaj kuloodporny, dymodporny i mógł sobie...
Ej, gdzie ja jestem?
Zniknąłeś na chwilę. Dymodporny i on mógł sobie tam normalnie przejść. My musieliśmy po prostu poczekać na niego i musieliśmy iść inną całkowicie stroną.
Oj.
Okej, dobra, zebrałem wszystko. I teraz jakieś postacie dziwne.
Ogólnie ten level jest taki trochę mroczny. No, stań, skocz tam i tam.
Okej, co teraz trzeba zrobić? A.
Dobra, i teraz tutaj trzeba iść tak do tyłu i skoczyć z niego.
Czekaj, czekaj, czekaj. No dobra, ty weź to i chodź. A ja już sobie na nim jadę.
No i teraz do przodu.
On czasami się troszeczkę zawiesza. Chodź tutaj <laughs> szybciej. Dobra. Zobaczcie, jak się ten pies giba i moja postać też się giba cała głowa rusza.
No ja co chwilę spadam z niego.
Patrz to, jak się rusza ta cała głowa jego.
Bo to trzeba tak w miarę na Oj.
Wow. Co to było?
Aj, skusiliśmy.
A czemu tak?
Nie wiem.
Porwał nam psa.
<laughs> No. Może nie można za długo na tym stać.
Ale czemu ten pies już nie będzie potrzebny?
Widocznie już nie. Ej, czekaj na mnie.
Aj. Poczekaj, bo zginąłem.
No chodź tu.
Czekaj. Tam nic nie ma?
Nie. I tutaj...
Na pewno?
No i sprawdź.
Nie, nic nie ma. Chodź. Czekaj, czekaj.
I tutaj nie skacz, bo jak skoczysz, to zabiją cię te kolce.
Okej. Tam jest jakaś nalepka, widzisz?
Też trzeba tu tak jakoś wejść. O.
O, idealnie. Super. Dobra, chodź, chodź tędy. I teraz jakoś tutaj na prawo trzeba przejść, nie?
A.
Wow! Dobra, już po tobie jest. Nie żyjesz.
No nie, czekaj. No.
No, widzisz to. Ale to chyba tak jest. Wow, wow, wow.
O, kluczyk.
O, mamy jakiś kluczyk, mamy też naklejkę. Jak widzicie, tutaj warto przejść. Chyba że tam nic nie ma. Tak jest naprawdę ciemno, że praktycznie... Wow, nic nie widać. Okej, Karolina ma ostatnie życie, więc musi uważać.
To czekaj na mnie.
To może ja pójdę do checkpointu, albo dobra, idź, chodź. Dobra, jak jestem już w checkpoincie, więc już zarezerwowałem ci miejscówkę.
A tutaj jeszcze trzeba na to.
A, tam jeszcze jest. To tam musi od tej się wybić.
Ej, gdzie ja jestem?
Nie wiem. Tu jesteś, patrz, tutaj jesteś.
Nie ma mnie. Ej, nie widziałam siebie.
O. Chodź. Czekaj, albo czekaj, czekaj.
Poczekaj.
Nie, ja już jestem w checkpoincie, tylko czekaj, patrz.
To trzeba na to wejść.
Nie, tu trzeba się rozhuśtać, patrz. Jest, mam, chodź.
O, dobra.
Okej, idziemy. Więc na te nalepki trzeba naprawdę uważać.
Ej, tutaj coś jest.
Też wiele osób, po prostu ja powiedziałem, że jak my jakieś pominiemy bańki, to po prostu macie nam dawać znać. I no wiele osób mi pomagało, tam pisało mi, widziałem wiadomości. I naprawdę wiele osób pisało, tylko po prostu jeśli zdobędziemy 100%, to już nie musicie tego pisać, ponieważ jeśli mamy już 100%, to na pewno żadnej bańki nie pominęliśmy, ponieważ te małe, najmniejsze bańki po prostu się nie liczą do tego. Nie są uznawane do 100%, do 100% po prostu. A, i zginąłem. I to potem dużą bańkę tam.
Bo mnie już nie ma, nie?
O.
Okej, dobra.
Ej, tam nie zdążyłam powiedzieć, że trzeba iść za te kolumny, bo tam też były naklejki.
Tak więc... No dokładnie, tam gdzie Karolina widzieliście szła. Tylko tak jak mówię, takie malutkie bańki jak przed chwilą tutaj... No, super. Myślałem, że gram tobą. A dobra, idź do przodu i... Ale czekaj, czekaj, bo tutaj chyba coś jeszcze było do zdobycia, nie?
Oj.
Nie, okej, dobra, wszystko.
Chyba nie.
A tu co? Aha, po prostu się... A jak tam wejść na samą górę? Tam gdzieś, Karola? Idź jeszcze w dół tamtą, patrz. Tam nie będzie nic? Nie, nie będzie, okej, dobra, możesz się wrócić. O, te malutkie bańki, które teraz Karolina zdobywa, to ich nie trzeba.
Ale tam...
I tam za tą, o, ładnie. I tu jeszcze w dół, w dół.
Tu chyba trzeba.
I tu też jak Karolina teraz idzie w dół, to tu też były wcześniej naklejki. Czyli duże nalepki, jak już takie duże kulki, jak już wam mówiłem, po prostu oznaczają to, że tam idziesz, tam z tyłu masz.
No wiem, wiem.
No, one oznaczają to, że po prostu wcześniej coś w nich wartościowego było, coś, co tutaj jest zaliczane do zdobycia 100%. Okej. Ja już się odrodziłem.
Chodź.
Okej. Mamy checkpointy. O! Przybywasz na ratunek. Zgubiłem się i nie mam sił zrobić kolejnego kroku. Chwyć mnie i zanieś do ukochanej Fridy. On daje dosyć <laughs> specyficzne dźwięki z siebie, ale okej.
I tu trzeba iść dalej i później wysunie się platforma taka, żeby on mógł przejść.
Aha, okej, dobra, no to idziemy. Ja nie wiem, jak tutaj cokolwiek... Aha.
Tu trzeba... O, choć tu jest level dla dwóch.
Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw jeszcze sobie zagramy tutaj level dla dwóch, jak już tutaj jest jakiś. Trzeba pociągnąć chyba tylko. Nie. Wlatujemy na górę, okej. I co teraz? Czekaj, czekaj, czekaj.
Pewnie jedno z nas musi się złapać tego.
O.
Aha, bo tam...
To jest?
Złap się tego. Widzisz?
I co to mi da?
No, naklejki masz pod sobą.
No widzę, widzę, ale...
Chodź, bo skusisz, wracaj!
Wow, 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 wow. No wracam, ale nie wracam. Ej. No, wracam.
<laughs>
Czyli muszę za każdym razem to w sumie...
Musisz się puszczać.
<laughs> Dobre.
<laughs>
Muszę się spuścić. Opuścić znaczy się bardziej. To jest...
No, puść się.
Okej, teraz za każdym razem muszę tutaj po prostu...
Wracasz.
No, troszeczkę to jest czasochłonne, ale... Bez tego się nie da zdobyć 100%. Skusiłem, nie ma mnie, musisz...
Ale tu jest checkpoint.
Okej. Ale fajnie to wymyślone, nie? Że z checkpointu od razu mogę się odrodzić, a nie od nowa lecieć jak głupek.
Nie no, to są w sumie często te checkpointy, więc no, często są.
Co są? No tak, ale gdyby było tam na dole, no to by było lipnie już, nie? No super, dobra.
Aj.
Jestem, ale czekaj, bo wydaje mi się, że raz będziesz musiała tam... No, coś tak czuję, nie? Że na samym końcu będzie jeszcze jedna naklejka, że będziesz musiała razem ze mną iść.
Ty już możesz nawet w sumie ze mną iść. Chodź.
Ale ja tu nie wejdę bez ciebie.
Ale nie, nie idź przeskakiwać dołem, no bo coś czuję, że tam będzie...
Dołem?
Chociaż nie, bo tu mam jeszcze jedno...
Aj, skusiłam.
Czekaj, czekaj, bo tu mam naklejkę. Coś czuję, że tam...
A spróbuj właśnie skacząc pójść w drugą stronę.
No nie, bo one są za wysoko, żebym ten, wiesz? Okej. Musisz uważać, żeby się nie na ten, nie? Idź, chodź powoli, pomału. Bo coś czuję, że tam na samym końcu będzie to takie, wiesz, podchwytliwe, a tutaj te levele lubią być podchwytliwe, tak więc po prostu pójdziemy, zobaczymy.
Aj, skusiłam.
A w sumie jak ciebie nie ma, to widzisz, patrz. Nie wiem, co to w ogóle jest.
O.
Patrz, jakie tutaj są cuda.
A ja skusiłam. Więc musisz wrócić po mnie.
Muszę się wrócić. Zobaczcie na naklejek, zobaczcie, tak jak mówiłem, te levele są naprawdę podchwytliwe czasami, więc trzeba na to zwracać uwagę. Okej.
Ale jest ostatnie życie, więc może...
Nie no, chodź, chodź.
Ty jesteś lepszy w skakaniu.
No dobra, to ja pójdę tutaj, a ty idź tędy, chodź. Idź na górę.
No. Zejdź i te czaszki się złap.
Dobra. Dobra.
Dobra. I w sumie ja ci tak drogę oświecam, widzisz?
Cały pad wibruje, jak przeskakuje przez to, aż strach.
No. Nie łatwiejsze to to nie jest.
Okej. Idź teraz tutaj.
I teraz ja tutaj...
Zobaczcie, Karolina teraz wejdzie tu, a ja sobie te nalepki tutaj pozbieram. Tylko też trzeba uważać, żeby wrócić jakoś. Znaczy Karolina na pewno wróci. Chociaż razem może... Nie, razem nie. A wrócimy, patrz, razem wrócimy teraz tędy.
No.
Okej, fajnie, że mamy tutaj to, no... Ja wiem, że ta gra jest naprawdę podchwytliwa. Co za tym idzie, trzeba mieć świadomość tego, że trzeba naprawdę dążyć do samego końca nawet czasami, aby tam sprawdzić, czy jakichś dodatkowych naklejek po prostu nie ma. Ale teraz musimy uważać, ponieważ mam ostatnie życie, a tam widziałem na dole były jakieś kolce, tak? Okej, tu można spoko sobie iść, ale tu trzeba z tego
Ale tutaj może do tego checkpointu.
Okej, dobra. Może ja tam przejdę, żeby nie ten, nie? Jak to też... Okej, jest. Zginęłaś, a.
No.
To ja muszę sam go przenieść teraz na sam koniec.
Skocz sobie już na tą platformę.
Okej, ta platforma teraz widzicie? O, jest, Karolina odrodziła się. Bez tej platformy po prostu tego skrzata tutaj nie przeniesiemy, więc to jest konieczne. Okej, Karolina już go niesie. Musimy go po prostu jakiś...
Ciągnę.
To kim jest ta Frida w ogóle?
Jego żoną.
Okej. Musimy go zanieść. O!
Teraz tutaj...
Tu jest ta Frida chyba, nie?
Nie wiem.
Tak, tu mieliśmy...
Teraz trzeba skoczyć tam na ten guzik.
Gdzie? Aha.
To nas wybije.
Aha, czyli to jeszcze nie tutaj.
Jeszcze mnie wybij. Jeszcze mnie.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie chcę cię wybić. A mamy na dwóch.
Ej no, ale ty jesteś.
Czekaj, no chodź tutaj. Czemu miałem cię wybić, jak ty możesz sama tu iść? Ale lipnie.
Bo wydaje mi się, że...
Że trzeba go jakoś przestawić. Czy jak?
No, musi być pewnie na maksa blisko. Aj.
Dobra, teraz idź, patrz, ja ci ustawiłem go. A to dupa, bo tak ja muszę skoczyć tam też z tobą.
No.
Wydaje, a może z tego jakoś wybijesz mnie?
Czekaj. No ale jak ja potem tam wskoczę?
Spróbuj. Nie, nie ma takiej opcji, że ten... Nie ma tu się czegoś złego. A poczekaj.
Czekaj, czekaj.
Burknę trochę. O. Jest! <laughs> Nareszcie!
No i o to chodzi. Okej, po kilku próbach się udało. Dobra, wszystkie już nalepki zebrane są. Chodź, chodź dalej, bo...
Ale musimy wziąć ze sobą to jajko.
No, bo straszne opóźnienie nam to zrobiło. Hej, dobra, dołączyliśmy do was ponownie, ponieważ wcześniej straciliśmy życie, a po prostu to wytnę, żeby nie było tutaj zbędnego po prostu zanudzania. Tutaj są straszne oszcza, jak przeskakujemy z tych nalepek, trzeba na to tutaj uważać. Ale praktycznie to, co było wcześniej, to jest już... Wow, uważaj, uważaj.
No chodź.
Mamy podobną ilość po prostu punktową. O, tu mamy jejku, nie zmieszczę się, <laughs> idź, zobaczymy się na zewnątrz, tak więc zostawiamy go sobie i idziemy teraz tutaj.
A to jest trochę chore, no bo tak długo go ciągnęliśmy za sobą, a...
No, niepotrzebnie. Słuchajcie, teraz właśnie Karolina idzie i musi zdobyć tą nalepkę, którą tutaj widzicie.
O, weszłam.
To jest konieczne, żeby zdobyć 100%, tak więc... Okej, wszystko?
Tak.
Jeszcze tutaj chodź, tu na tutaj... O, i tu musicie też iść tą stroną, tutaj na lewo, trzymać tej czaszki. O, i tu mamy nalepki, które trzeba nakleić. Mamy czaszkę, jest tutaj ich kilkanaście. Nie musimy tego robić idealnie, byle jak w sumie. Okej, mamy też dwie kulki, które... Wow, teraz mi przyczesło.
Kiedyś były naklejkami.
Oj, zobacz, już nie jesteśmy brudni nawet, nie? Jak zestartowaliśmy level, to nie jesteśmy...
Nie, jesteśmy, tylko teraz jest tak podświetlone, że nie widać.
Tak? Aha, okej, myślałem, że nie. Okej. Schodzimy sobie, tu jest ostatni praktycznie checkpoint.
Wiesz? Aj.
No właśnie, no to trzeba uważać, ponieważ tu jest, skusiliśmy ostatnio właśnie życie w podobnym etapie. No i okej, tutaj chyba będzie już koniec, chodź za mną.
Nie, jeszcze będą tu potwory.
Wow, co to jest? Potwory. Tam nie wchódźcie nawet, tam nie ma żadnych nalepek, nie ma żadnych baniek, więc tutaj to nie jest potrzebne. <laughs>
Jezu, <laughs> mnie zrzuciło.
Okej. Czekaj, czekaj za mną.
No, chodź.
Okej. Chyba będziesz zaraz check.
To była zdenerwowana kobieta.
Okej, dobra. Jesteśmy na miejscu, teraz zobaczymy, czy udało się zdobyć 100%.
Jest.
Dokładnie, jest 100%, tak więc po prostu udało się ten level kończyć na 100%. Zaraz wam pokażemy, że tylko ten level dodatkowy, który tutaj jest, ponieważ no jak zdobyliśmy kluczyk, to zawsze odblokowuje się jakiś dodatkowy poziom po prostu.
Jesteśmy pierwsi, czy chodzi o to, że...
Nie, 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 po prostu nie ma konsola podłączona z internetu. No i okej, tutaj jak widzicie mamy już tutaj 100%. O właśnie. I tu jest ten labirynt baniek. Okej, weźmiemy sobie go i zagramy, zobaczymy, co to w ogóle jest.
No, bo wcześniej w ogóle go nie odblokowałam, jak grałam sama.
No okej, mamy ten level dodatkowy. Pchaj kawałki gąbek, żeby jak najszybciej przejść przez labirynt, unikając żarzonych węgielków. Wygraj z czasem jak najszybciej, dotrzymując na metę, żeby uzyskać dobry wynik. Okej, dobra, wszystko wiadome. Możemy ruszać.
Czekajcie, patrzcie, tutaj muszę Karolinie to od... Chodź tutaj, tutaj.
Poczekaj, bo zaraz się spalę.
No nie możesz, bo tutaj koniecznie jest praktycznie gra we dwóch, inaczej tutaj małe szanse na to, żeby to przejść w ogóle są.
Bo to mi zaraz puknie.
Ale jak teraz mam co teraz?
Aj!
Ale teraz nie przejdę, patrz Karola. Ej, odsuń mi ten, patrz, idź do góry, szybko do góry, no bo patrz, tu mamy czas.
Moment. No idę.
I odsuń mi to do przodu.
No myślisz, że to tak łatwo?
Okej, i chodź teraz. Gdzie tam poszłaś?
<laughs> Gdzie mam iść?
Tu chodź, gdzie ja jestem, patrz.
A tu jeszcze na dole są bańki.
Dobra, ale to jest niepotrzebne, że tu nie mamy 100% zdobywać.
Aj, skusiłam.
No i lipa jest.
Ale samemu też można to przejść.
No jak? Nie da rady do tego przejść samemu.
A do góry idź.
Nie da się tego.
No.
O, <laughs> udało się jakoś, dobra. Nawet nie będę tutaj tych baniek zbierał w sumie. Bo jak nie gramy we dwóch, to nie ma szans na to. Okej, widzę metę, <laughs> więc jesteśmy na mecie. To jest taki
Ale trudny level.
jeden z trudniejszych, ale no okej, dobra, nieważne, tutaj nie trzeba zdobywać 100%, byle po prostu go przejść, taki level dodatkowy, który do niczego się w sumie nie liczy. Pomalowany cały na zielono Sackboy, ale okej.
Kiepski z ciebie <laughs> malarz. Ja mam tylko włosy pofarbowane.
Wejdziemy sobie. Okej. Dobra, tak więc to będzie tyle. Cześć!
Cześć!